Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 77. Dziś mamy ekstremalne 7, górę kasy, płynne złoto, krzyżówka XXL, szmaragdowy dolar, neonowe, czas na premię, przypływ kasy, szczęśliwe linie, Super 7 i Lucky 7. Ile wpadnie, to się zaraz okaże. Lucky 7, numer 94. W bonusie księżyc. Wygrywa 24 i 14. Jest 16, 23 obok, 11, 28, 12 i tutaj pusto. Super 7, 6, 3, 4, 8, 5, 9 i 2. Szczęśliwe linie, 43. Słońce, kości, korona. Sakwa, ananas, podkowa. Garnek, jabłko, truskawka. Dzwon, kwiat, księżyc. Wiśnie, złoto, winogrono. Trefl, krab, cytryna. Śliwka. Słoni, biedronka. No i tutaj linie przegrane, kontrolne różne. Przypływ kasy, numer 20. 2, 31, 6, 23. 17, 7, 28, 9, 24. 3, 22, 32, 21 i 13. I tutaj pusto. Czas na premię. Numer 44.
33, 35, 21, 12. Jest 33, 33. O, cała zdrapka wygrana, jak się okazuje. A przynajmniej pierwsza linia, druga też jest wygrana. Także pięknie. I pod 33 wpada 5, 5, 5, 5, 5. I tutaj sytuacja na dole wygląda podobnie. W czasie na premię wpada 5 dyszek i kontrolne 3 razy M. Neonowe 7, numer 26. 3, 7, 9, 3, 4, 4, 6, 8, 5 i na końcu 7. Pod pierwszą siódemką wpada 10 zł, a pod drugą wpada drugie 10 zł i w neonowym 7 wpada 20 zł. Kontrolny 3 razy A. Szmaragdowy dolar z numerem 45. 15, 30, 32 i 33. 29, 35, 34, 18, 17, 1, 14, 25, 28 i 7. Szmaragdowy przegrany. Krzyżówka XXL z numerem 21. FGB, EAZ, LRY, Tu powstaje gra, alfa, NUC. Tu powstaje cyna, Ural, WPH. Tu powstaje Haga, Ewa, S i J. Tu wpada jeszcze Nil, także są trzy słowa. No i wypada na to, że tutaj wpada dyszka. Mnożnik był razy 1, w bonusie było stuwa, ale kontrolne są 3 razy 3 razy C. No tak, bo tu są cztery słowa. Nil, Ural, Gra i Haga. Także tu wpadają dwie dyszki i kontrolne C. Także już jest plusik. Może być tylko lepiej. Góra kasy. Numer 22. 41, 17, 43, 45, 23, 38, 34, 27, 48, 21, 29, 36, 43, 28, 42, 11, 24, 43, 49, 31, 22, 39, 44, 18, 25 i 16. I tu kontrolne różne. Płynne złoto, numer 8.
23, 21, 12, 2 i 3. 22, 19, 34, 18, 6. 38, 9, 25, 14 i 1. 7, 31, 15, 26, 24. 5, 36, 16, 28 i 11. I płynne złoto, kontrolne różne. I na koniec zostaje ekstremalne 7 z numerem drugim. I zobaczymy, jak to pójdzie. Biedronka, słońce, perła, narty, balsam. O, ale jest plik, także pięknie. Plik, kawa, wiśnie, diament, piłka, gwiazda, auto, plecak, chmury, świnia, korona, awokado, cytryna. I czy coś tutaj jeszcze się pojawi? Zegar, palma i podkowa. No nic, a pod plikiem wpada 40 zł, także pięknie. Podsumowując dzisiejszy miksik za 77 wpadło 5 dych w czasie na premię. Wpadły dwie dyszki w neonowym 7. Wpadły 4 dyszki w ekstremalnym 7 i wpadły dwie dyszki w krzyżówce XXL, co w sumie daje 130 zł na 77 inwestycji, także plusa dawno nie było i tu przy niedzieli tak się pięknie złożyło. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, miłego dnia i wysokich wygranych. Na razie, cześć!